Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie cztery małe puszki kolekcjonera z kolekcji Topps Match Attax sezon dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Mamy tutaj ekskluzywne, e, limitki Artist of the Game. Jest jedna legenda i jeden zawodnik, który obecnie gra, e, w piłkę. Karty są oczywiście z Ligi Europy, Champions League, Liga, e, Konferencji. To jest puszka numer jeden. Kolor taki fioletowy. I tutaj, moi drodzy, można trafić również te karty ekskluzywne, jak również takie specjalne, grube karty, e, z zawodnikami, którzy mają wewnątrz tutaj w tej karcie takie metalowe emblematy Champions League. Także zobaczymy, czy uda się taką kartę trafić. Numer jeden, puszeczka. Tak to wygląda w całej okazałości. I mamy jedno zawiniątko. Wow, drugie zawiniątko! Czyli od razu mamy, moi kochani, mega traf. Ja cię kręcę. Jest ta karta z emblematem. Wow, wow, wow. Ok, na razie otworzymy sobie saszetkę tą podstawową. Ale jaja. Pierwsza puszka i od razu taki traf. Co my tutaj mamy? No i właśnie, jest ta karta Artist of the Game Ronaldinho w koszulce Barcelony. Dodatkowo Jamal Musiala z Bayernu. I te karty, powiem Wam, są grubsze aniżeli te normalne. Także jest na pewno zdecydowanie fajna rzecz, że te karty są takie bardziej ekskluzywne, widać. I co dodatkowo? Bazóweczki. Lecimy. Przejdziemy do kart specjalnych, wtedy będę już czytał, żeby to za długo nie trwało, to bazówki są raczej dla Was mało interesujące. Jest Milan. No i pierwsza karta specjalna to kapitan Pepe Sporto, logo Borussii, kapitan Benfiki, Otamendi, dalej finisher Rashford, Guardian Ramsdale z Arsenalu, Morata Finisher, Butler Özcan. Tutaj mamy Klub sto, Barella, Crystal, dwie sztuki, Fabio Vieira z Arsenalu i Szoboszlai Liverpool. Next Gen, Rico Lewis z Manchesteru City, Man of the Match Callum Wilson, Cult Hero z Arsenalu Pires i Ciro Immobile Heritage. A teraz, moi kochani, ta karta, o której mówiłem Wam na początku. Jest ktoś z Realu. Kto to będzie? Kto to będzie? Wow! David Alaba Centurion. Popatrzcie, jak ta karta wygląda, jaka gruba. Ale fart. sto występów w Champions League. Ponad sto występów tego zawodnika. Ja nie mogę jakby tak z Milanu trafić, bo są też karty z zawodnikami Milanu. Ok, mamy pierwszą puszeczkę z megatrafem. Lecimy numer dwa. Tu jest kolor taki bardziej niebieski. O, jest paczuszka i dodatkowo Robert Lewandowski na karcie Energy. Czyli luzem też można trafić jakieś ekstra karty. Robert Lewandowski Energy. Super, ale traf kolejny. Druga puszeczka i również jest ok. A co tutaj uda nam się trafić? Jakie będą tutaj te Artist of the Game? Jest Zinedine Zidane z Realu i Rafael Leao Milan. Więc subcio. Ok. No i teraz karty bazowe. Też sobie na szybciutko je przełożymy. Tomori, Bennacer i pierwsze karty specjalne to kapitan Newcastle Lascelles, logo Porto, Henderson kapitan, logo Sportingu, finisher Rashford. Znowu mamy ten sam Guardian, ten sam finisher, ale już tutaj jest inny i tylko jeden. Sadio Mane w koszulce Bayernu.
Next Gen Süle, Zubimendi Man of the Match, Cult Hero Ravanelli, Pawlowicz Man of the Match i dwa razy karty Heritage, Haller i Bastoni. Czyli tak jakby zamiast jednej karty Crystal jest jedna karta Heritage w porównaniu do tamtej puszki. Ok, czyli tutaj mieliśmy taki fajny traf z Robertem. Może damy tutaj tą kartę, żeby było widać, co było ekskluzywnego. Tutaj damy tą karteczkę i lecimy z numerem trzecim. Puszka numer trzy, kolor podzielony, taki podchodzący. I co mamy tutaj? Nie, nie wierzę. Druga taka karta. Tak, ja cię kręcę. Wow. Mamy drugą taką kartę. Ok, puszkę odkładamy. Czyli znowu się poszczęściło. W drugiej puszce. Połowa puszek z takimi kartami. I co tutaj jest? Kevin De Bruyne na tej karcie Artist of the Game. A no właśnie, gdzieś mi druga brakowała. Ronaldo, ale nie Cristiano, tylko ten brazylijski Ronaldo. I teraz bazówki. Tomori, Hernandez. I tutaj zaczynamy karty specjalne. Jest logo Ajaxu, kapitan Harry Maguire, logo Benfiki, kapitan Lascelles z Newcastle, Eliminator Skriniar, Ogbonna Eliminator, Butler Gavi i pięknie mamy Black Age Edition Toni Kroos, czyli jeszcze jedna taka ekskluzywna. Krystal jest logo Sportingu, Man of the Match Alphonso Davies, Sesko. Tutaj mamy Ronaldinho, kolejny Man of the Match Julian Brandt i Borja Iglesias Heritage. No i teraz kto tutaj jest? Jaki zawodnik? Barcelona, a więc El Clasico się zrobiło dzisiaj z tymi kartami grubymi. Kto jest z Barcelony? Ja nie mogę! Robert Lewandowski. No ale mi się przyfarciło. Robercik na karcie Centurion. Ponad sto występów w Lidze Mistrzów. No nie, nie wierzę. Taka karta. Cud, miód, orzeszki. Czyli mamy dwie takie karteczki ekskluzywne. No i zostaje czwarta puszka. Tutaj jest kolor taki pomarańczowy.
No jak jeszcze tutaj będzie, to ja nie wiem, to chyba padnę. Nie, <laughs> tym razem jest pusto, w ogóle nie ma nic. Tylko jedna saszetka. Czyli różnie może być. Może być gruba saszetka plus dodatkowa ta. Może być karta, tak jak był Robert Lewandowski i saszetka. Albo może być sama saszetka, bez niczego. Więc mamy różne możliwości trafów. I tutaj kto jest? Paweł Nedved w koszulce Juventusu i Bruno Fernandes w koszulce Manchesteru United. I teraz bazóweczki. I dochodzimy do specjalnych. Logo Liverpoolu, kapitan Martinez z Interu, logo West Hamu, kapitan Immobile z Lazio, Guardian Alisson, playmaker Bruno Fernandes, Mbappé, finisher Club sto, Ederson. Tutaj mamy Coatesa, Crystal, Next Gen Rico Lewis, Man of the Match Callum Wilson, Pires Cult Hero, Salah Man of the Match i Le Normand Heritage. A więc, moi kochani, reasumując dzisiejszy odcinek, wpadło osiem ekskluzywnych kart limitowanych Artist of the Game, cztery legendy i cztery, e, i czterech zawodników obecnie grających i dodatkowo ekskluzywne karty Black Age Edition Toni Kroos i Energy Robert Lewandowski i bombastyczne dwie karty Centurion David Alaba z Realu i Robert Lewandowski w koszulce Barcelony, czyli El Clasico. Zrobiło nam się w tych puszkach. No niesamowicie, że wpadł Robert. Sam jestem ciekaw, ile tych kart jest w całości, bo na pewno gdzieś to w spisie jest. Także sobie to sprawdzę. No a Wy dajcie znać w komentarzach, co myślicie odnośnie dzisiejszych trafów w tych małych puszkach. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!